Upominając się o dobro i podstawowe prawa, zarówno tych odległych, jak i całkiem bliskich, nie błądzimy po labiryntach naszych wzniosłych marzeń i pragnień. Nie porywamy się z motyką na słońce. Jesteśmy podobni właśnie owym słońcom i gwiazdom, nocą i dniom. Tak jak one w zrównoważonym cyklu nastają po sobie, tak i my pragniemy odtworzyć cykl zrozumienia i równowagi na ziemskim globie, w życiu społeczeństw i ludzi. I tak jak wciąż witamy ze wzruszeniem luminarza nocy, ten sam jeden księżyc, tak i my upominamy się o każde życie z osobna, które, niczym jak spadające gwiazdy, upadają na dno naszych sumień. Po wizycie w Staszowie 7 października dotarłem do Połańca, miasta leżącego dziś w cieniu elektrowni, której właścicielem jest GDF Suez. Połaniec, co muszę podkreślić, jest pięknym, przestrzennym miasteczkiem z dużą dozą zieleni i przyosiedlowych parków. Po przyjeździe czym prędzej pognałem ku urzędowi miasta i gminy Połaniec. Moim celem było spotkanie z Jackiem Tarnowskim, burmistrzem Połańca. Jak się dowiedziałem, miałem dużo szczęścia, gdyż burmistrz właśnie miał wyjechać na spotkanie. Jacek Tarnowski, zapraszając mnie do biura, podkreślał, że i tak jest już spóźniony. Szanując grafik rozmówcy, próbowałem jak najbardziej streścić informacje dotyczące zagrożeń związanych z budową tam na rzece Madeira. Przedstawiłem fotografie ukazujące inne grupy izolowanych Indian, które doznały depopulacji po bezmyślnym kontakcie lub celowej przemocy w ubiegłych dekadach XX wieku. Na koniec poprosiłem burmistrza o wydanie oświadczenia, w którym wyraziłby swoje ewentualne zaniepokojenie faktem, iż GDF Suez, przedsiębiorstwo działające na obszarze gminy, równocześnie zaangażowane jest w projekt, który uderza w lokalne społeczności nad rzeką Madeira. W tym samym momencie Jacek Tarnowski nagle wstał z fotela i zaczął przygotowywać się do wyjścia. Podkreślał, że jest zajęty i musi wyjść, mnie samego odsyłając do swoich asystentek. W odpowiedzi zasugerowałem możliwość uzupełniającego spotkania nazajutrz. Pan Tarnowski był jednak wyraźnie niezainteresowany. Powiedział, że w najbliższym okresie nie ma za bardzo czasu. Było dla mnie jasnym, że burmistrzowi Połańca, Jackowi Tarnowskiemu, zabranie głosu w tej sprawie jest zupełnie nie po drodze.
Podczas wizyty w powiecie staszowskim spotkałem się z trzema przedstawicielami miejscowych samorządów: Andrzejem Iskrą, Jackiem Tarnowskim i Romualdem Garczewskim. Żaden z wymienionych przedstawicieli nie zdecydował się na wydanie oświadczenia, w którym wyraziłby swoje wątpliwości co do zasadności budowy tamy Jirau na rzece Madeira przez koncern GDF Suez. Brak takiego stanowiska, które byłoby zarazem najbardziej zdystansowaną formą zabrania głosu, świadczy o tym, że wielu z nas, również ci pełniący najwyższe funkcje, nie potrafi pokonać ograniczeń własnego ciała i miejsca. Współodczuwanie, dążność do solidarności z tym, co obce, nieznane, anonimowe, to wciąż rozbitkowie na archipelago własnego interesu. Przypomnijmy, nie wzywałem do wydania oświadczeń, które potępiałyby cały koncern GDF Suez. Chodziło tutaj tylko i wyłącznie o wyrażenie swojego zaniepokojenia tym, że wspólna inwestycja zarządu GDF Suez Geraldo Mestrallet na czele oraz rządu brazylijskiego stanowi poważne zagrożenie dla przeżycia Indian izolowanych, których ziemie mogą zostać otwarte na niekontrolowaną eksploatację z zewnątrz, skutkującą zagrożeniem epidemii, na której Indianie nie mają naturalnej odporności, oraz występowaniem celowej przemocy ze strony osób zainteresowanych pozyskaniem, eksploatacją indiańskich ziem oraz usunięciem stamtąd niepożądanych dlań lokatorów. Obok spotkań z samorządowcami ważnym celem mojego przyjazdu na teren powiatu staszowskiego było spotkanie z mieszkańcami. To właśnie rozmową z ludźmi spotykanymi na ulicy poświęciłem najwięcej czasu. One też same w sobie były najcenniejsze, gdyż nie ma większego daru, aniżeli spotkanie oraz wymiana myśli, idei między dwoma osobami. Obok tematów, które są powodem naszych działań, zawsze pojawiają się nowe, często związane z problemami i potrzebami naszych dyskutantów, którzy, jak szybko się okazuje, szukają pomocy, wsparcia, a czasem po prostu rozmowy lub obecności drugiego człowieka. Podczas obecności w Połańcu przeprowadziłem dwie sondy. W pierwszej zapytałem napotkanych przechodniów, z czym kojarzy mi się nazwa GDF Suez.
Nie mam pojęcia.
Dziękuję.
Nie wiem. <laughs> Gaz de France.
No nie wiem.
Proszę pana, mnie się z nikim nie kojarzy, bo jestem w Połańcu, przebywam tak gościnnie, można powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, ale będę się dopytywał na ten temat.
Z elektrownią, dobra, nara.
GDF Suez to elektrownia.
Nie, mnie to nie interesuje, bo to stare pokolenie.
Dzięki, nie znam.
Z elektrowni.
Dziękuję.
Nie, z elektrownią naszą.
Nie mamy zielonego pojęcia.
Dziękuję.
Nie wiem, bo nie mam pojęcia.
Nie wiem nic na ten temat.
Drugie pytanie brzmiało identycznie jak te zadane wcześniej w Połańcu. Jaka byłaby pani, wasza, twoja opinia, gdyby w miejscu, w którym mieszkasz, był obecny koncern, firma, która równolegle swoimi działaniami zagrażałaby przeżyciu małych grup Indian w Brazylii?
Nie wiemy.
No to co, no to jak to zablokować? Ciężka sprawa.
Ja się tam tego na ten temat nie mam pojęcia. Nie wiem, no ja nie orientuję się w tej sprawie, nie mam pojęcia.
To ja nie mam zdania, dlatego że no to jest takie bardziej, można by polemizować na ten temat. No trudno mi powiedzieć, no bo to jest tak odległy kraj, Brazylia, inny kontynent, inna półkula. Także no nie mam zdania jakiegoś takiego bardziej określonego, bliższego.
A, takie pierdoły mi pan opowiada, że się słuchać nie chce.
Nie mam zdania.
Jeżeli chodzi o małe grupy Indian w Brazylii, proszę pana, to jesteśmy nie w temacie, ponieważ my żyjemy w Polsce, prawda, i Indianie z Brazylii, my nie znamy i realiów tamtych brazylijskich, my znamy własne realia, proszę pana. Jeżeli na przykład na moim terenie mieszkałyby jakieś na przykład grupy etniczne typu Romowie, także to by było zagrożeniem dla mnie, ponieważ Romowie mają swój styl bycia, który nie odpowiada mojemu stylowi bycia, proszę pana. Na przykład, taki przykładzik pani.
Cóż panie, tutaj Brazylia do Połańca, kochanie, to jest drugi koniec świata.
Równolegle.
Ta firma by zagrażała życiu Indian? No to byłoby źle, no. No moim zdaniem. Czy to by było na terenie Połańca, czy okolic, no w promieniu 50, czy tam, no. No raczej trzeba ratować te grupy ludzkości, a nie wyniszczać, no. Znaczy to by było możliwe, no, na taką odległość.
Dziękuję panu.
To jest ukryta kamera, to jest żart? <laughs> Nie, poważnie? Powiem szczerze, jestem skonsternowany. Oglądam sobie model butów, a takie pytanie to wymaga dłuższego.
Ale ten pan zna odpowiedź na to pytanie.
Myślę, że byłbym przeciwny. Tak.
O kurczę, bardzo skomplikowane zadanie. Chwileczkę, chwileczkę, bo ja za mało. Która by jeszcze raz niech pan powie.
A więc, jaka by pana opinia, gdyby w miejscu, w którym pan mieszka, pracowała firma, która równocześnie swoimi działaniami zagraża przeżyciu małych grup Indian w Brazylii?
No ale u nas nie ma Indian.
Że pracuje tutaj taka firma, która równocześnie buduje tamę na rzece w Brazylii, równocześnie. I ta tama uderzy w podstawowe prawa i środki przeżycia miejscowych rolników, rybaków, a także Indian. Jakie by pana stanowisko do tej sprawy?
Znaczy ta firma byłaby u nas, tu tak?
Tak.
A zagrażałaby tam w Brazylii jakimś grupom. No, byłbym przeciwko tej firmie, na pewno.
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem.
Trudno powiedzieć.
Co pan? W Połańcu mieszka.
Tak, zgadza się.
Co będziemy problemy jakiejś Brazylii, kurczę, tutaj uruchamiać.
Trudne pytanie. No, trzeba by się głębiej zastanowić, wie pan, bo i troszkę ten temat podrążyć.
Oj, panie, a co ja mam wspólnego z Indianami? No rany boskie, no ja gdzie tam Brazylia, Indianie? Wiesz, oni mają swoje problemy, mamy swoje <laughs> problemy. Ale to daleko sięgamy. <laughs> Rany boskie, no gdzie my tam?
No to przecież to są ludzie też, powinni dbać o to, żeby nie zagrażała. A w Polsce mało zagrażało. <laughs> Były robione, czyszczone kanały. Proszę pana, po wojnie, jak ja pamiętam, że mi przyjechali na tereny zachodnie, to tak zwani byli dróżnicy. To te kanały, rzeczki boczne, które do dużych rzek, wszystko było czyszczone. Okaszane brzegi, wszystko. A przez te lata się później nie robiło nic. I później się dziwimy, że są zalane miejscowości.